Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu witam mojego gościa, Paweł Biały, naczelnik Wydziału Mechaniki z Departamentu Mechaniki i Elektroniki Urzędu Patentowego Rzeczypospolitej Polskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Witam bardzo serdecznie. Poza bieganiem jakieś pasje jeszcze?
Ciężko powiedzieć, teraz bardziej się dziećmi zajmuję.
A patenty?
Jeśli chodzi o pasje zawodowe, to specjalizuję się w poszukiwaniach patentowych, tak? To jest taki mój konik i też lubię się z tym dzielić, tak? I tutaj razem z urzędem prowadzimy szereg inicjatyw, żeby tutaj szerzyć tą wiedzę i umiejętności, jak przeszukiwać patenty.
No to porozmawiamy o tych patentach. Po co one w ogóle są?
No tak, jeśli mówię, że mam patent, to wszyscy jakby rozumieją, że coś jest moje, tak? Czyli jakby czujemy, że to jest pewien monopol. I teraz odwróćmy trochę sytuację, wyobraźmy sobie świat bez tych patentów. Załóżmy, że jestem twórcą jakiegoś wynalazku, powiedzmy tego mikrofonu, tak? Wymyśliłem taki mikrofon, stworzyłem go, sprzedaję. I co robi konkurencja? Konkurencja kupuje ten mikrofon, rozkłada go na części, tak? Odkrywa, jak on działa, buduje taki sam lub podobny, no i sprzedaje też, tak? No i już czujemy, że coś w tej sytuacji jest nie tak, tak? Trochę ten wynalazca jakby jest w pozycji nie fair w stosunku do konkurencji. I teraz zobaczmy, on w momencie, kiedy został okradziony, czy tam pożyczono od niego pomysły, no to on już nie jest zmotywowany, żeby coś znowu wymyśleć. No mówi, poprawię coś, tak, a to zaraz mi znowu zabiorą, tak?
No jak to zrobiłem, a tutaj mi ukradli mój pomysł. No.
No to ja tego nie będę poprawiał. A z drugiej strony spójrzmy na tą konkurencję. Ci konkurenci też mówią, no po co my się mamy napracowywać, zaraz ktoś to ulepszy, to my sobie to skopiujemy, tak? I jakby widzimy, że tutaj te patenty, te ograniczenia, w pewnym sensie one są stymulacją, tak? Dla rynku, dla przedsiębiorców, dla wynalazców. I cały ten system właśnie powstał po to, żeby wspierać innowacyjność.
No dobrze, no a jeśli się okaże, że mam taki mikrofon, opatentowałem go, no i nagle się okazuje, że ktoś mi go podrabia. Co prawda zamiast słodki nazywa się sładki. I co wtedy?
No wtedy patent jest silnym prawem, tak? Ma dużą moc i ja mogę korzystać z tego prawa, mogę mu zakazać używania tego mikrofonu, mogę też go ścigać, tak? Za naruszenie. Więc jakby mogę pójść do sądu i mam taki glejt, mam taki prawdziwy papier potwierdzony urzędowo, że to jest moje, tak? Więc to jest bardzo mocne prawo i działa raczej odstraszająco.
No to jak to z tymi patentami jest? Kiedy w ogóle pojawiły się pierwsze patenty, jeśli chodzi o rejestrowanie takich rzeczy?
Pierwsze prawa na kształt patentów pojawiły się już w średniowieczu, ale dopiero rewolucja przemysłowa jakby uzmysłowiła potrzebę uharmonizowania tego pomiędzy państwami. Powstało wspólne prawo międzynarodowe. Zostało to uchwalone tak zwaną konwencją paryską w 1883 roku. I już wtedy zdawano sobie sprawę, że patent, czyli monopol, jest bardzo poważnym prawem, więc narzucono na niego pewne ograniczenia. Pierwsze to jest ograniczenie czasowe, czyli patent trwa maksymalnie 20 lat. Po tym czasie przechodzi do domeny publicznej, żeby każdy mógł z niego korzystać, żebyśmy nie blokowali technologii. Drugie ograniczenie to jest ograniczenie terytorialne, czyli patenty działają tylko na tych terenach, gdzie są zastrzeżone. Też, żeby nie blokować kogoś, chociaż nie mam zamiaru w danym kraju czegoś produkować i sprzedawać. I trzecie ograniczenie to jest warunek ujawnienia, czyli ja muszę pokazać, ujawnić to rozwiązanie tak, żeby no po pierwsze ono mogło przejść do tej domeny publicznej po tych 20 latach, a po drugie, żeby zarówno ja czy konkurencja mogli ocenić, kto wkracza w ten patent, tak, jakie są jego granice.
No to w takim razie co zrobić, żeby ten patent uzyskać? Jakie są warunki do tego?
Tak, no żeby uzyskać patent, trzeba się zgłosić do urzędu patentowego i w większości w urzędach prowadzone jest badanie zdolności tego wynalazku i to jest rola ekspertów, czyli na przykład mnie. No i ekspert sprawdza szereg warunków, tu wymienię tylko ważniejsze, tak? To jest wystarczające ujawnienie, o którym już wspominałem. Dalej jest techniczny charakter, czyli wynalazek musi być czymś technicznym, nie może być czymś abstrakcyjnym, na przykład czystą metodą matematyczną, na przykład sposób, nie wiem, przekształcania jakichś tam zależności matematycznych, to jest niepatentowalne. Kolejne wymogi to jest nowość, czyli wynalazek nie może być znany z tego, co wcześniej już było pokazane publicznie na całym świecie. Kolejne to jest poziom wynalazczy, czyli wynalazek nie może być oczywistą modyfikacją znanego rozwiązania lub połączeniem dwóch prostych rozwiązań. I od wynalazków wymagana jest także stosowalność przemysłowa i co ważne, ten zakres tego patentu musi być określony jasno za pomocą tekstu, więc my też sprawdzamy, czy ten tekst tego patentu jest na tyle jasny, żeby móc ocenić te granice, gdzie są, czy są.
I te wszystkie dokumenty przygotowuje osoba, która chce coś opatentować.
Tak, tutaj musi przygotować szereg dokumentów właśnie obłożonych dużymi wymaganiami.
Czy to nie jest trochę tak, że wtedy ktoś sobie pomyśli, o nie, jak ja muszę tyle dokumentów przygotowywać, a to może jednak wprowadzę na rynek ten mikrofon, może nikt go mi nie ukradnie.
No i tu właśnie przechodzimy do pojęcia stanu techniki, tak? Bo zarówno i tą nowość, i ten poziom wynalazczy my oceniamy w świetle stanu techniki, a stanem techniki jest wszystko to, co zostało ujawnione przed datą zgłoszenia wynalazku do urzędu. No i jakby tutaj ta definicja ma dwa kruczki. Pierwszy jest taki, że ona nie zakłada, jaka jest forma tego ujawnienia, czyli nie ma różnicy, czy to było we wcześniejszym patencie ujawnione, czy ktoś to pokazał na YouTubie, czy to była prezentacja na wystawie, czy jakiś tam wykład na uczelni. To nie ma znaczenia. Druga rzecz jest taka, że nie ma znaczenia, kto tego ujawnienia dokonał. Więc jeżeli sam twórca pochwali się wcześniej swoim wynalazkiem, to już sobie na zawsze blokuje możliwość jego opatentowania. I w tym momencie będzie stratny, tak?
Czyli nawet jeśli kogoś rozpiera energia, bo wymyślił coś ciekawego, to lepiej nie opowiadać tego naokoło, tak?
Tak. Lepiej wstrzymać konie.
Rozumiem. Przychodzimy do Urzędu Patentowego, mamy jakiegoś opiekuna, który się nami zajmuje. Możemy też, nie wiem, dostać od takiej osoby jakiś szereg informacji dodatkowych, czy to jest tak, że no nie wiem, przyjdziemy i nikt nam nie pomoże, po prostu ma być tak spełnione i tak ma być.
To znaczy urząd ze swojej strony oczywiście dokłada wszelkiej pomocy. Mamy prężnie działające centrum informacji i staramy się wyjaśniać te przepisy wszystkim klientom. Zdajemy sobie sprawę, że to wszystko jest trudne. Też rozważamy tutaj wdrożenie zasad prostego języka na przykład w naszym urzędzie, żeby jeszcze lepiej komunikować się z wynalazcami. A z drugiej strony jeszcze pomiędzy urzędem a wynalazcą funkcjonuje coś takiego jak rzecznik patentowy, czy to jest osoba, która po prostu doradza i prowadzi jakby to całe zgłoszenie przed urzędem.
A co ma wspólnego z patentem Kaczor Donald?
A to tutaj jeszcze wracając do tego stanu techniki, jak mówiłem, że nie ma znaczenia, jaka była forma tego wcześniejszego ujawnienia, to krąży między nami ekspertami taka miejska legenda, że w latach 60. pewien tam duński wynalazca Karl Kroyer opatentował, znaczy zgłosił do urzędu wynalazek polegający na wydobywaniu wraków z dna morskiego za pomocą ciał wypornych. No i zgłosił to w urzędzie holenderskim i podobno ekspert z tamtego urzędu, jako właśnie materiał przeciwstawny, który szkodził nowości tego rozwiązania, użył komiks z lat 40. z Kaczorem Donaldem i właśnie w tym komiksie było pokazane, jak Kaczor Donald z siostrzeńcami tam pakują do tego wraku piłeczki ping-pongowe i w ten sposób go wydobywają i ratują.
I to taka historia z Kaczorem Donaldem.
Taka historia.
To o bieganiu jeszcze chciałbym dwa słowa. Czy w bieganiu są wynalazki?
No, wynalazki są wszędzie wokół nas, tak? I nawet wydaje się, że cóż prostszego niż bieganie, tak? Wychodzę i biegam, a jednak kiedy się przyjrzymy bliżej, to otacza nas mnóstwo technologii, patentów. Ja tu jako przykładem posłużę się takim projektem Breaking Two. To był taki głośny projekt, kiedy kenijski biegacz Eliud Kipchoge podejmował próbę złamania 2 godzin w maratonie, tak? I on musiał wykorzystać każdą przewagę, tam liczyła się każda sekunda dosłownie. No i tak patrząc na niego, to możemy sobie uświadomić dopiero, ile jest tych technologii wokół biegania, tak? No po pierwsze miał buty, specjalne buty z płytką karbonową, które tam zapewniały odzysk energii, tak? Żeby się tak nie męczył. Na ciele miał naklejone plastry takie specjalne i te plastry powodowały, że jego mięśnie tak nie drgały, więc nie miał tych strat i zyskiwał te kilka sekund. Miał specjalny strój, tak? Po drodze pił specjalny izotonik, żeby się nawodnić, żeby mieć energię. Przed nim jechał samochód, tak? Na tym samochodzie był cały układ kamer z laserem i ten laser wyświetlał mu miejsce, tak, gdzie ma biec i jakim tempem, tak? Kierował nim, żeby on w ogóle o tym nie myślał i żeby biegł równym tempem. Tak.
Czyli cała seria różnych wynalazków, opatentowanych pewnie, pomagała mu w bieganiu.
Tak. No, każdy biegacz też ma na ręce zegarek, tak? I ten zegarek w dzisiejszych czasach to nie polega tylko na tym, że on mierzy czas, on także mierzy dystans, mierzy tętno, on w ogóle planuje za nas trening, podpowiada nam. Ja sam korzystam z takich <laughs> wynalazków, tak, bo lubię biegać i często też w ogóle wychodzę z urzędu już w stroju dobiegowym, wtedy wszyscy na mnie patrzą. No i tak można powiedzieć, że te wynalazki, niektóre wychodzą, a niektóre wybiegają z urzędu.
Zaraz, proszę Państwa, dlaczego Państwo tak dziwnie na mnie patrzą? Przecież ja tu jestem w wynalazkach.
Tak.
Wszystko się zgadza. To na zakończenie jeszcze o literaturze patentowej poproszę.
Tak, na początku mówiliśmy o tym, że ja szkolę, tak, w zakresie tych poszukiwań w tej literaturze.
Słów kilka.
No spójrzmy na tą literaturę. Ta literatura jest przeogromna. Mamy około 60 milionów publikacji naukowych i ponad 140 milionów patentów. Do tego dochodzą no te wszystkie inne źródła, czyli jakieś tam katalogi, ulotki. Więc mamy setki milionów dokumentów, z którymi teoretycznie należałoby się zapoznać, tak, żeby mieć świadomość tego, co już istnieje. Więc no i rocznie miliony, miliony dokumentów dochodzą, więc przeszukanie tego bez jakiegoś tam specjalnego szkolenia, no to jest praktycznie niemożliwe dla takiej osoby z ulicy, czy to jest zwykły przedsiębiorca, czy nawet naukowiec na uczelni ma z tym problemy. Dlatego urząd tutaj wychodzi naprzeciw i my szkolimy, staramy się właśnie szerzyć tą wiedzę, pokazujemy narzędzia, jak ich używać. No ja sam już wyszkoliłem, myślę, że ponad 1000 osób i to nie są tylko przedsiębiorcy, to są też naukowcy, studenci, tak? Kierujemy naszą wiedzę do wszystkich, którzy mogą potencjalnie zgłaszać te wynalazki. Dodam tutaj jeszcze, że jeśli chodzi o te poszukiwania, to tutaj wiązane są duże nadzieje ze sztuczną inteligencją, tak? Ostatnio to dość modny temat.
No bo widzimy potencjał, tak, że ta sztuczna inteligencja dokona tych poszukiwań za nas, no bo te patenty, te dokumenty to jest tekst, tak, więc sztuczna inteligencja już sobie świetnie radzi z czytaniem, rozumieniem tekstu, więc czemu by jej tam nie użyć, tak? I my jako urząd jesteśmy otwarci na nowe technologie, sami już używamy sztucznej inteligencji, na razie do klasyfikowania i dzielenia tych zgłoszeń, tak, no bo wpływa do nas powiedzmy te 3000 wynalazków rocznie, mamy ekspertów z różnych dziedzin, no i trzeba automatycznie skierować do odpowiedniej osoby, no i ta inteligencja sobie czyta to zgłoszenie i decyduje, że to na przykład dotyczy pralki, więc kieruje do eksperta od pralek, tak. Więc chcielibyśmy też pójść krok dalej, żeby ona przeczytała i powiedziała, spójrz jeszcze na takie dokumenty, to wygląda podobnie, tak?
Ciekawe. No to trzymam kciuki, żeby sztuczna inteligencja w służbie wynalazkom pomagała.
Tak.
Ja jeszcze tak prywatnie chciałem zapytać, czy jest tak w Urzędzie Patentowym, bo to już jest nie pierwsza nasza rozmowa w rozmowach patentowanych, czy wy między sobą w urzędzie czasami też rozmawiacie o tym, że ale miałem teraz super wynalazek, ale miałem rewelacyjny patent i zachwycacie się tym, będąc pasjonatami patentów, czy nie dzieją się takie rzeczy na korytarzach urzędowych?
No oczywiście, że się dzieją. Dzieją się także w dwie strony, czasem jakby z takim trochę zażenowaniem, że ktoś jednak mógł jeszcze to wymyślić jeszcze raz.
Że coś,
Znane są takie historie, to też koledzy z pracy, zdarzało się, że jako przeciwstawienie pokazywali farbę ze starożytnego Egiptu, czy jakoś tam kawałek okrętu z muzeum już.
co już zostało wymyślone, tak?
Coś, co już dawno było wymyślone. Tak, więc jakby o pewnej wiedzy się też często zapomina.
A, no bo to też wasza rola polega na tym, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście nawet tam, nie wiem, 500 lat temu nie było już coś wymyślone, tak?
Tak.
Kurczę, ile to jest roboty, naprawdę, żeby to wszystko posprawdzać, podkrywać. Rzeczywiście ta sztuczna inteligencja byłaby bardzo przydatna.
Tak.
Bardzo dziękuję w takim razie za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Paweł Biały, naczelnik Wydziału Mechaniki, Departament Mechaniki i Elektroniki, był moim Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.